Po dość długim czasie, ale mam dla Państwa miłą wiadomość, mam nadzieję, że bardzo miłą wiadomość. Przedstawiam nowego wiceprezydenta Łodzi, pana Arkadiusza Banaszka. Od dzisiaj... Proszę, proszę się nie wstydzić, brawa, bardzo proszę. Proszę Państwa, od dzisiaj będzie wspólnie z nami, z całym prezydium prezydenckim zarządzał Łodzią. Pan wiceprezydent zajmie się wydziałami budynków i lokali i z, z D I T-em, czyli wszystkim, co związane z infrastrukturą drogową i wydziałem komunalnym. Jest absolwentem, jeżeli ja parę słów powiem, potem oddam głos panu prezydentowi, jest absolwentem Politechniki Warszawskiej, Wydziału Automatyka i Robotyka i, oraz zarządzanie produkcją, studia podyplomowe, zarządzanie finansami w Akademii Leona Kuźmińskiego. Ma trzydzieści siedem lat, karierę zawodową rozpoczął praktycznie od Procter and Gamble, gdzie sprawował funkcje kierownicze, a następnie był, stworzył od podstaw praktycznie w Polsce firmę Seneco Packing Poland, awansując do y, stanowiska dyrektora generalnego firmy. W tej chwili zdecydował się od dwóch miesięcy, współpracuje ze mną jako doradca, który jest odpowiedzialny za restrukturyzację urzędu, a od dzisiaj jako wiceprezydent, bo tu zapomniałam powiedzieć, również będzie mnie wspomagał w restrukturyzacji urzędu, będzie osobą odpowiedzialną za tą restrukturyzację do czasu jej przeprowadzenia.
Prawie wszystko powiedziano. Wszystkim bardzo, bardzo miło witam Państwa i bardzo dziękuję Pani Prezydent za zaufanie. E, ponieważ jestem osobą spoza Łodzi, więc mam nadzieję, że to mi pozwoli zrobić Łódź piękniejszą i że ta Łódź się będzie zmieniała. Tak jak zbudowałem bardzo dużą organizację właściwie od podstaw, tu mam troszeczkę trudniej, bo już piękne miasto jest, a muszę tylko zadbać, żeby ono piękniało. No i bardzo, bardzo mocno liczę na wszelką pomoc możliwą i niemożliwą, o co też i do Państwa bardzo proszę. I proszę też bardzo o wszystkich ludzi, którzy mają na myśli Łódź, żeby była piękna i się ładnie rozwijała, żeby mi pomogli. Bardzo Państwu dziękuję.